Cześć kochani, to ja, Hejka, to Roxana i dzisiaj będziemy nagrywać akurat serię z Minecrafta. No nie wiem jeszcze, który to będzie, ale zaraz zobaczycie. Kochani, stwierdziłam, że gramy w Crafting and Building i teraz zobaczycie zaraz, bo stworzyłam sobie tą mapkę dopiero i spróbuję zrobić yy, wioskę. I zaraz do Was wracam, jak zbuduję oczywiście tą wioskę. Kochani, a, kochani, a więc zobaczcie. Tak się prezentuje od zewnątrz dom, o tak. O, zobaczcie. Zaraz wam pokażę, co w środku w tym domku jest. O, tak. I gdzie jest przejście? Już wam mówię, tutaj jest. O. Wchodzimy i zobaczcie. Są piecyki. Tu mamy taki jakby zlew, tutaj jest crafting, tutaj wiecie co jest. A tutaj są skrzynie sluterowe. To jest takie coś do robienia miksturek, dokładnie jeszcze nie wiem co to jest. A to jest coś takiego, o, a tu jest, to jest blat, to. Tu mamy, nawet napisałem co to jest, tutaj jest lodówka, o. Tu mamy lodówkę. Tu jest zamrażarka. Tu jest łóżko, tutaj jest kolega. Tutaj jest skrzynka w jednej i w drugiej skrzynka. I teraz tutaj mamy kowadło nawet. Więc tak się prezentuje pierwszy domek. A więc teraz zacznę robić y, wioskę ogólnie. I zaraz zobaczymy, co wyjdzie nam z tego, wiecie? A więc zaraz po, znowu po przerwie będzie kolejny domek zrobiony. Kochani, już wróciłam po przerwie i teraz zobaczcie, jak mi wyszedł kolejny domek. Tak. Zaraz będę musiała poprawić. A nie, może tak zostać. O. Widzicie, tutaj jest prysznic. Tu mam mały taras. I zobaczcie teraz najlepsze. Zobaczcie. I świeci. Na dole też taką lampkę mam. O, pokażę wam. O, tu jest. I tu jest. O. Ona tylko na trzy świeci.
O, widzicie, jak ładnie tutaj się prezentuje. O. A tu, a tam później jeszcze dorobię piec. A zobaczcie, a tutaj na, a tutaj na powierzchni, o tutaj e, będzie taki ten, nawet mogę teraz zrobić szybko, e, płotek ze zwierzątkami. O, zobaczcie sami. Bo tam wcześniej też zrobiłam i tam, gdzie zrobiłam, to tam zrobiłam do kogo, jak to, jak są płotki kolorowe, to właśnie specjalnie zrobiłam te płotki, żeby do jakiego domu one pasują. I tamten dom, jak widzicie, pomarańczowy, ten przede mną, to tam y, będzie mojego kuzyna Kuby, który ma, y, dopiero w tym roku skończy sześć lat za, za prawie dwa miesiące, no szóstego czy ósmego lipca. Y, no i on, no i teraz będę jechać do niego jakoś. No i drugiego mam jeszcze kuzyna Kacpra. On, on będzie, on chodzi dopiero do drugiej klasy. A więc jakby nie patrząc, to widzicie, jak ja muszę to zrobić. Choć Kuba ma pięć lat i umie grać już od dwóch lat prawie w Minecrafta. Jak miał cztery lata, to zaczął grać. Ja nie wierzę, ale jego to brat nauczył. A więc ja z wami się na chwilę, jakby to powiedzieć, przerwę robię i zaraz z powrotem zobaczycie, jak ja to zrobiłam. Kochani, a więc zobaczcie. Widzicie? Wyjdę tylko na dwór. I zaraz zobaczycie. Bo jestem ciągle na kreatywie i robię wioskę. Jakbyście zauważyli, nie? Bo mówiłam na początku w ogóle, że robię wioskę. No i będzie wioska tylko na sześć domków. Czyli będą e, cztery domki dwóch e, kuzynów, mój i będzie moje jeszcze kuzynki i ich, i ich kuzynki, mojego jednego kuzyna, jak i drugiego. I wtedy zrobię jeszcze kościół i sklep. Dlatego mówię, że będzie sześć domków. Zobaczcie, widzicie, jak to ładnie wygląda. Więc ja się z wami żegnam i do kolejnego odcinku. Pa wszystkim, subskrybujcie, lajkujcie i dawajcie komentarze i dawajcie łapki w górę. Kogo mam najpierw zrobić e, domek? Kacpra czy Ani?